No hej, cześć! Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ascyl. Wow, wow, wow. Ajajaj, to jest kolejny odcinek z gry Battlefield 1. I zniszcz myśliwce wroga, wow, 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 okej, okej. Postaram się, nie wiem, czy mi się uda, bo może być ciężko. Okej, może dam radę, może się uda.
Jezu Chryste!
Dawaj, dawaj, dawaj. Może być ciężko, może być ciężko, myślę, że damy radę, że sobie jakoś poradzimy z tym. Nie lubię, nie lubię takich właśnie misji. Oj, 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 może być ciężko, może być ciężko, wow. Ha. Oj, oj, oj. Tu nas strzelają, tu nas atakują, no łatwo nie jest, łatwo nie jest. Od razu taka rzeźnia, no to ładnie, no ładnie, ładnie. No dawaj, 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 dawaj. Aha. Ciężko, o, tu może być ciężko. Dobra, zniszczony, okej. Dobra. Spokojnie, spokojnie, skupmy się. Wow, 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 wow. Zapomniałem, że tu się myszką steruje, także... Naprawmy? Nie, jeszcze nie trzeba naprawiać, także spokojnie. Dobra, uszczelony. Tu mnie ktoś strzela, ktoś mnie tu strzela.
Zawróć i weź go na cel!
Wow, ciężko, naprawdę jest ciężko.
To już ostatni!
Okej.
Pierwszorzędna robota! Będzie to wnukom opowiadał!
Zadanie zostało wykonane.
Nowy problem! Lecą bombowce!
No to nie fajnie. Jak lecą bombowce, no to nie fajnie. Okej.
Nasz cel to te bombowce! Skup się na nich!
To tak.
Otworzę całkiem przepustnicę i zanurkuję, żeby ich strzelcy nas nie trafili!
Dobra.
Trzymaj się!
No, może być ciężko. Wow, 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 wow. Do góry, do góry, do góry.
Dobra, dawaj, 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 jeszcze troszkę. No nie. No dawaj, dawaj, dawaj. Okej, udało się, daliśmy radę. Ciężko, naprawdę jest ciężko, no. Jeszcze w nas strzelają. Okej, tu mamy kolejne. Dobra. Okej, dali... Oj, oj, oj. Niedobrze. Niedobrze, niedobrze, no dobra. Mój błąd, mój błąd, bo za blisko poleciałem, no ale cóż.
Nasz cel to te bombowce, skup się na nich!
Co, ale ja mam wszystkie te?
Uziemiony!
Dobra. Chyba o to chodzi, co nie?
Bandyta na szóstej, odbijaj, odbijaj!
Ej, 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 ej. Jezu, to sterowanie jest cholerne po prostu, no.
Uwaga!
Aj, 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 pomóżcie mi, pomóżcie mi, a nie, no. Okej, okej, dajemy radę, dajemy jakoś radę na spokojnie. Nie wiem, czy to o to chodzi?
Na szóstej, musimy go zgubić!
Dobra, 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 nas strzelają, a nie chcę zginąć. Dobra. Ale chyba to musimy. Dobra. Ciężko, ciężko. No dawaj, dawaj, okej.
Wow, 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 zaraz padniemy. Ej, no leczmy się, leczmy się, naprawmy sobie samolocik. Tu jesteś, tak? Dobra, dawaj. Dobra. Ciężko jest. No weź tu steruj i w ogóle, co nie? Dobra, dawaj to. Jezu, to sterowanie to jest porażka. Naprawdę, no. Dobra. To pewnie ty jeszcze. Wow. No. Ajajaj, ciężko, ciężko.
Prędkość i wykorzystaj wysokość.
Naprawdę, robię co mogę. Nie widzę cię, bo się w chmurze schowałeś. Teraz cię widzę. No, dawaj, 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 dawaj.
Został jeden bombowiec! Na niego!
Okej, ostatni bombowiec, mówisz. Gdzieś pode mną jest, czy co? Czekajcie, zawróćmy sobie teraz. Dobra, to nie ty. Może to ty będziesz? <clears throat> Oj, coś ciężko, coś ciężko, naprawdę. No mówię, najgorsze co nie, co może być, to jest chyba to sterowanie. Dlatego nie lubię jeździć autami. No gdzie ty jesteś? Ej! To jest chore. No co ty? Tu jesteś.
Okej. Podleczmy się. Znaczy napraw sobie samolot. Jezu, strasznie ciężko jest, no.
Trafili nas!
No ale ej, ej, no tak się nie bawimy, no. <clears throat> Strasznie jest ciężko, no. No nie, nie, nie. Ajajaj, dobra. No nie fajnie, nie fajnie, okej. No nie gadaj, że muszę od nowa wszystkie. Nie, proszę cię, nie.
Nasz cel to te bombowce, skup się na nich!
Jeju. No i dobra.
Przygotuj się! Wejdziemy na pełnej prędkości, żeby nas nie trafili!
Skupmy się, skupmy się, powoli, powolutku. Okej, ty.
Ostrzał, ostrzał!
No robię co mogę naprawdę, ale jest ciężko z tym sterowaniem, to jest porażka.
Wszystko tam dobrze? Powiedz, że tak!
Ojeju, jeju, jeju. Dobra, spokojnie, powolutku. Gdzieś ty się schował mi? Ty.
Instrukcja mówi, żeby atakować ich od tyłu z dużą prędkością albo od dołu, unikając ostrzału.
No nie, co ty robisz?
Cholera jasna!
Ajajaj. Nie, naprawdę ciężko, ciężko. Dobra, naprawmy sobie samolot. Oj, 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 to będzie chyba długa misja, coś czuję.
Utrzymuj prędkość! Ostrzeliwuj bombowce przy przelocie, trudniej im będzie nas trafić. Bandyta na szóstej, odbijaj, odbijaj! Dostajemy!
No dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Wow. Gdzie tu jeszcze? Tu, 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 tu. O, tu, tu, tu jesteś. Tu, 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 tu. Tak mi się schował, no. No nie. <laughs> Bo... Co nie?
Wytrzymuj prędkość i wykorzystaj wysokość.
No dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, zniszczony. Wow. No i patrz, jak to jest takie najgorsze właśnie, no. Tu jesteś.
Jeden jest za nami.
Co ty nie powiesz? Okej, spokojnie, spokojnie, spokojnie. No jak oni tak mają lecieć, no to jest porażka. Dobra, dawaj go tu. On gdzieś tu na dole będzie chyba. Ojeju. Dobra, zabity. Naprawdę ciężko. Dobra, spokojnie. Ty gdzieś tutaj jesteś, tak? Tu jesteś, okej. Dobra, zabity. O, tu się udało się, okej, fajnie, fajnie. O, jeszcze tylko dwa, jeszcze tylko dwa.
Został jeden bombowiec!
Dobra, udało się. Naprawmy sobie jeszcze samolot. Raczej myśliwiec. Myśliwiec. Dobra.
Powinniśmy dać radę. Ta jest, udało się, okej. Wow, ciężko było naprawdę.
Wow. Mamy kłopoty! O nie! Nawet o tym nie myśl, dobra? Przecież mówiłeś, że chcesz dostać medal, nie?
Niby tak, niby nie.
Ten przeklęty sterowiec wkrótce dotrze nad lądy! Po nim! Ale jest ich więcej! Trzymaj się!
Dobra, odlećmy sobie troszkę.
Rany, mało brakowało!
Nie, musimy odlecieć i z daleka chyba te sterowce bić. Jezu, mam nadzieję, że nie padnę i nie będę musiał od nowa zacząć. Ale już widzę, że mnie już mnie obijają. Dobra, zniszczmy to jak najszybciej się da tylko. Okej. Odlećmy sobie trochę. No trochę tych helikopterów jest. Myślę, że dam radę, że... Oj, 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 dobra, dobra, bez przesady, bez przesady. Dobra, dawaj, dawaj.
Trafili nas! Pali się! Wybuchnie?
Chyba nie. Oj, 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 dobra. Naprawmy sobie myśliwca, żeby nie było, dobra. A, jeszcze kawałek. Aj, aj, aj. Zapomniałem, że to się myszką steruje, a nie klawiaturą. Dobra. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
Trzymaj się!
Jeszcze trochę. Dawaj, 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 dawaj.
To pójdzie zaraz z dymem, jak fajerwerki!
Wow, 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 wow. Okej, uleczmy się. Oh my god. Dobra. O, dobra, dobra, dobra. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, dobra. Wow, dobra. Jakoś... Tak, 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 ja wiem, że dostajemy. Dajemy radę, damy radę. Jeden zaraz będzie tu. Uuu, to mi teraz ładnie obili.
Ajajaj. No ładnie.
Nie, nie, nie!
Spokojnie damy radę. Dobra.
Nie no, litości! Uwaga!
Dobra, zaraz, zaraz zostanie zniszczony.
Trzymaj się! Dokąd się wybierasz?
Dobra, udało się. Tylko w sumie jedno z nich trzeba było zniszczyć, okej. No ładnie.
Jeśli mam zginąć, to w powietrzu. Jak ty coś powiesz, Blackburn...
Co nie? <laughs>
W porządku? Jest... Musimy przejąć działo przeciwlotnicze! Okej! Ty pójdziesz przodem!
Dobra, idziemy. Tylko żeby...
Musimy się tam dostać! Tylko nie patrz w dół! Dobra! Tylko za cholerę nie patrz w dół!
Okej.
Musimy przejąć działo przeciwlotnicze!
Damy radę.
Czyste szaleństwo!
Co nie? <laughs>
To działo daje naszym nieźle popalić. Musimy je przejąć! Nie widzę go! Jest przed nami! Rany! Ostrożnie!
Dobra.
Strzelają do nas ze wszystkich stron! Nie możemy tu zostać! Ruszaj się! Widzę go! Tam jest!
Okej. Wow, wow, wow. Oho, ho. No nie fajnie.
Wszystko w porządku? Tak, nic mi nie jest! Znajdź drogę na górę. Ja pójdę do działa przeciwlotniczego. Dobra, zajmę się tym! Rany!
Okej. Ale to czekajcie, bo... Okej. Przejmij działo przeciwlotnicze. No dobra. Chyba dobrze idziemy. Czy ktoś nas tu będzie atakował?
Czekajcie, nie tędy, to tędy, tu.
Co? Ciszej! Każdy Niemiec na tym przeklętym balonie cię usłyszy.
Co nie? Ha. A tu uuu. Dobra, przyda się. Chyba się nie wracamy, mam nadzieję. Dobra. Powolutku, powolutku i do przodu. Okej, udało się.
Dawajcie wszyscy! Chodźcie po swoje! Nazywam się Clyde Blackburn! Jestem pilotem! Szulerem! I można na mnie polegać! Jestem równy gość! Godny zaufania! Ciebie też to dotyczy, draniu! Chodź odebrać to swoje! Dawaj, dawaj!
Ej. Ciężko. No chodźcie, chodźcie, no. Aha, ja mam to niszczyć. Dobra, okej. O to chodziło. A, mój błąd niestety mały. Dobra. Oho.
No to jesteśmy kwita.
Ta jest, okej. <laughs>
Nie odpuszczaj mu! Ognia! Ten przeklęty sterowiec!
Dawaj. Okej, udało się.
Rany. Co jest?
Wilson! Musimy iść!
Wow. Wow. Okej. Skoczyliśmy ze sterowca. Czy przeżyjemy? Chyba tak.
To moja historia. Egoisty, który naraził życie, by kogoś uratować. A w efekcie odkrył, że ocalił samego siebie. Wojna wypacza fakty i usłyszycie pewnie inne wersje tej historii. O pilocie, który ukradł samolot i zabił kompana. A oszukując, kłamiąc i mordując, przemierzył pół frontu zachodniego. A przed sądem wojennym uratował go jedynie nalot wroga.
Co nie?
Wilson!
Nie wierzcie w te bójdy. Było właśnie tak, jak powiedziałem. Przecież bym was nie okłamał. Prawda?
<laughs> Why not? No dobra, okej. Czyli co? Misja jakby zostaje zaliczona. Tak jest, opowieść ukończona, próbny lot, wojna totalna, upadek i Forte et di Fidele, okej. Także ja myślę, że czas zakończyć odcinek i widzimy się w kolejnym materiale. Także ja żegnam was bardzo serdecznie, a więc do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.